Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. W dzisiejszym odcinku jesteśmy razem z Filipkiem i dzisiaj zagramy sobie w taką gierę, gdzie możemy podnosić ludzi i rzeczy. Filip, puść mnie, bo inaczej cię wyrzucę za mapę. Ja!
No zostaw.
No. Gdzie Filipka tu próbujesz? Nara, gościu. Moje! <laughs> Moje! Nie odpuszczę! Moje!
Dave'a.
Moje!
O, Dave.
Zostaw Dave'a.
Mój Dave.
Gościu.
Dave, czekaj.
Gościu, nagrywam odcinek, tak? Puść mnie. Puść mnie. Albo sam się puszczę. No właśnie. Tak myślałem. Że mnie zostawisz, tak?
Gdzie
A!
ty?
A! A! Dobra, czyli nie mogę tyle razy shifta klikać. Haha, też ci trzymam, gościu. Ja, a, ja, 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 ja.
Dave, zostań tu.
Poczekaj chwilę. Jakiś... Dobra, ja idę na kaczałkę. Idę na kaczałkę i kaczałką ucieknę od tego typu.
Yo. A biorę Dave'a.
Lecimy.
Dave! Ogarnij się. Nie bądź pijany.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Chodź, kaczałka.
Chcesz grzybki halucynki?
No daj. <laughs> Gdzie jesteś?
Ja?
No.
Lecę na tą wyspę.
Łak.
Pychaliśmy ludzi.
Widzę się. Z Davikiem.
Siema.
Elo. Dobra, kaczałka. Żegnam. Żegnaj, kaczałka.
Dave. Nie, nie żegnaj kaczałki, to będzie twój zwierzaczek.
<laughs> Już miałem <laughs> złapać Dave'a. Jak nim lecisz, nie?
<laughs> Dobra, gdzie ty jesteś? Masz tutaj dwa grzybki
Czekaj, obracałem kaczałkę.
Masz dwa grzybki halucynki.
No jakiś gościu przyleciał na naszą... Wywalaj, gościu.
Jak coś, to uczę się latać Dave'em.
Okej, a ja zjadam grzybki. Nic mi nie jest.
Okej.
Ale.
No nie, nic mi nie jest.
Cześć, Dave.
A! Co mi się dzieje z ekranem?
Dave, lecimy tobą.
Ech, co jest z moim ekranem nie tak? Nie. To był chyba zły pomysł jeść te grzybki. <laughs> Co jest z tym ekranem nie tak? Ja zemdlałem.
Chodź.
Dobra, widzowie, no.
Idę z Dave'em.
<laughs> Nie wytrzymię. Nie mogę się ruszyć. O, wracam. I już jest normalnie.
Cześć, Dave.
Prawie normalnie. Teraz jest normalnie. Lecę na naszą wysepkę.
Shit, Dave. Ogarnij się.
Gdzie jesteś z Dave'em? Ej, chodź pod naszą wysepkę. No nie, gościu. Nie leć tu tym koszem. To nie dla nas. Nie, Dave.
Ty.
Ojdź. Sorry, gościu. Zostaw kaczałkę. Nie, Davik, nie giń. Dave, nie.
Leć, leć. Samolociku, nie. O, rakiety. Pamiętasz, co się dzieje, jak mam rakiety?
Nie, nie. Filip, nie.
<laughs>
Ech, ten Filip. Ej, dobra, mam pomysła. Chodź ogień. Będę podpalał ludzi. Kto chce dostać ogniem? Trzymaj. Trzymaj, gościu.
Przyjdziesz tu do mnie? Bo chcę polecieć w kosmos.
Poczekaj.
Nie mam jak sam.
Jakiś... Zostaw mnie. Nie! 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 O, żyję. S. Chodź tu. <laughs> Nie. <laughs> No nie wytrzymię. Paletą do nich.
Wojtek, pomóż.
<laughs> Tak to się robi. Ja!
Wojtek, proszę, chcę w kosmos polecieć. No,
Gdzie jesteś?
Ja przy koszu.
A, paletą w głowę! Ziu! <laughs>
Przy dwóch koszach.
Nie wytrzymam.
Do kosza.
Czekaj. Dobra, widzowie. Pyk. Kto chce się podpalić? A dobra, gdzie jesteś?
Przecież w kosmos.
No to powiedz, gdzie jesteś, to ci pomogę.
Przy tym tak.
Przy tym takim czym?
Przy tym takim.
Przy?
Przy tych takich koszach do koszykówki.
A gdzie one są? Dwa kosze. Ja! No.
Czekaj.
Stawaj na rakiecie, ja ją odpalę. Stoisz?
Tak.
<laughs> Ja mam lepszy sposób, ja mam lepszy sposób.
Dwie rakiety. No poleciałem w kosmos.
Oj. Czekaj.
Czekaj, co mogę wziąć? Szafka do latania.
Filipek!
No i na sposób. Mam szafkę do latania.
Nie, moja rakieta wybuchła. Poczekaj w tym niebieskim polu. Bla, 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 bla. Nie, typo! I tak.
Ja jak coś żabką i lecę w kosmos.
I tak! O, ostatnia rakieta.
Szafka nie!
Filip, gdzie jesteś? Mam ostatnią rakietę.
Wiem, ale wiem, że mogę zginąć przez moją głupotę.
Ja co żeś zrobił?
Ja poleciałem w kosmos.
Jak? O, widzę cię.
<laughs> O, cześć kulcacek. Ty, co ty jakiś taki? Ty masz tyłek jakiś spięty. Ty jesteś niezniszczalny. Chodź, idziemy, bo trzeba to uczcić. Zamykamy cię w skrzynce od Minecrafta.
Ja. Gościu, zostaw. Nie! Ej, dobra, wiem jak latać. Bierzemy se to. To jest najlepszy pojazd na świecie, bo się z niego nie da wypaść. Full gas!
Typie.
Filip, gdzie jesteś? Elo. Moje Lambo. Elo. Jesteśmy dużo szybsi od Filipa. Co to jest za platforma jakaś?
Typie, bo ty jesteś niegrzeczny typ.
Nie! Żyję, żyj, żyj! Nie wiem, gdzie oni są z tą platformą. Nie! Aha. Lecimy do nich na stole. Lecę do jakichś typa, co latają platformą. Właśnie do tamtych.
Też. I need this platforma. Masz tam! Dostała chyba jakaś paleta, mi spadło. Jakaś piknik.
<laughs>
Dobra, co możemy zrobić?
Jeszcze jeden stół.
Tetris, tak. Idealna gra na nudę.
<laughs> Ha!
Tetris.
Moja wyspa! Filip, zobacz. O nie, usunęli mi wyspę.
Czemu nie mogę mojego Tetrisa?
Nie, zostaw typiara. Typiara, zostaw. Nie! Dobra, nie wytrzymię.
Baty. Chcę ułożyć Tetrisa.
O!
Idealnie. A, teraz pa, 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 pa.
Wkładamy to tu i ciągniemy. I ciągniemy za dźwignię.
Książka.
I.
A notebook.
Nie.
Otwieram książkę.
Dźwignia.
I co można z tym zrobić?
Dźwignia. Ja. Ja. No nie da się dźwigni użyć. Idziemy do drugiego.
Wojtek, chodź, umiem używać shurikenów. Co prawda wyszły mi dwa w nogę, ale jest git.
A, zakręciliśmy, dobra. Co wypadnie? Co wypadnie? Hot dog, hot dog. 3 hot dogi! Dałaś monetę. Idziemy komuś rzucić w kogoś monetą. Zobaczymy, jak daleko poleci.
Wojtek.
Yeah! Nie wiem, co jest?
Wojtek. Ehon!
Mój traktorek.
Filip, co ci się stało z umiejętnościami latania?
Oj, oj, <laughs> traktorek.
Nara.
<laughs> Wywalajcie goście tam. <laughs>
Dlatego ja ty bierze mózgu latania.
Nie, zostaw. Nie, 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 nie.
To możemy kupić.
Ech, nieważne.
<laughs> Tam idziemy. Tam.
Nie wiem dlaczego, ale mam ochotę kupić rakietę. Albo będę zbierał na platformę, wiem. Zagram na tych, na Jamankach, czy tam jak to się nazywa.
Jedziemy Typiaro! Wywalaj mój traktorek! Wywalaj! Wywalaj! No, mój traktorek. Nie oddam. Gdzie mój traktor?
Siema tygrysek i siema grubas.
Nara, typo. Jadę traktorkiem!
Ja tak
30 na godzinę. Mój traktorek, nie oddam. Nie baguj mnie, traktorek. A to ty piara bagowała traktorka.
jadę w kosmos 30 na godzinę. Lecę w kosmos 30 na godzinę. Ty, nie, misiu.
To chcę rakietką.
Nie, misiu, misiu.
Trzymajcie rakietkę!
Nie!
<laughs>
Misiu dosłownie poleciał w kosmos.
Yeah.
Co się na mnie patrzysz? Co się patrzysz? Się lampisz, się lampisz. Same to Mongola.
Lecimy. Filip, Filip. Biorę jedną rzecz. A właśnie, jest tu coś fajnego do kupienia. Kowadło możemy komuś rzucać na głowę. To jest w sumie przydatne. Bardzo przydatne.
Uj. O. Rakietka!
Te rzeczy już mam. Rakietka kosztuje tysiaka? O, gzybek. Chcę gzybka. Gzybki. Gzybki. Zostaw, muszę jeść grzybki. Zjadam 4 grzybki. Haha, jedz gościu, jedz. <laughs> Brawo, typo. Nie walcz teraz z jakimś gościem w skinie Cool Kida. Gościu, zaraz ci się zacznie kręcić w głowie.
Zaraz gość... <laughs> Nie! Nie. Ja nic nie widzę, tamten gościu pewnie też nie. On zjadł jednego grzybka. I znowu to samo. Pam. <laughs> Nie wytrzymam. Co jest?
Echem.
Co? Ech, teraz dosłownie nie mogę się ruszyć. O, widzę. Już wszystko widzę. Ej, znalazłem nowy, najlepszy pojazd na świecie. Stół z kółkami, panie. Rozpędzasz go? Rozpędzasz? Puszczasz? I on normalnie jedzie 300 na godzinę. Chcesz zatrzymać, żaden problem, wystarczy go dotknąć. Możesz też nim latać. Zobaczcie, widzowie. Ja go nie trzymam, ten stół sam jedzie.
A ja lecę na bank, a ja dosłownie, ja nie wiem, jak to się nazywa, ale że to jest gitara, ja potrafię na tym grać.
Gaz! Mhm.
Lecisz w kosmos. No kurde, leć w kosmos.
Ja!
No ty, który śmieć, a nie ty.
<laughs> No ty jeden.
Patrz, moje umiejętności.
Filip. Wsiadaj. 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 Ach. Mój stolik. Teraz na tobie będę musiał lecieć, John Doe. <laughs> Nie wytrzymię, lecę na gościu. Filip, lecę na gościu. Filip. Aha, Filipa widzowie rozłączyło. Znaczy nie.
Nie, nie. Mam laga mózgu.
Aha, Filip ma laga mózgu. No to coś takiego podobnego jakby ci rozłączyło. Zostaw, gościu, zostaw. Ja na tym tylko umiem grać. Chociaż pierwszy raz w życiu to widzę, że to jest w tej grze. Ale jak widzicie, widzowie, Filip ma już lagi mózgu. Ja zaczynam grać na gitarze, choć nigdy nie umiałem. Więc na dzisiejszy odcinek to by było tyle. Nie zapomnijcie o subiku i lajku. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!